These are the days, these are the days where we feel like runaways. These are the days, these are the days we should have left to go all the other ways. These are the days, these are the days we will remember always.
Szanowni Państwo, zostawiłem Państwa z grupą akrobacyjną Firebirds, ale e, zwróćcie Państwo uwagę, że już jakiś czas temu dołączył się do nich Artur Kielak. No cóż innego może przyjść na głowę. Dołączyła się taka czarna owieczka, która lata z tymi biało-czerwonymi samolotami, ale należy przyznać, że robi to świetnie, jakby był członkiem tego zespołu, jakby trenował z nimi codziennie. Adam Labus, Łukasz Świderski, Sebastian Nowicki i Artur Kielak. Grupa Firebirds plus jeden.